Tem. Wiesz,
Witamy pod mostem na pierwszy odcinek Eksperymenty.
Jest samy. Ty zastygła! Boże. Wody, ale tam. Dobra, tyle! Nie chcemy całej.
Dobra, trzeba to dobrze wymieszać.
Nie chcemy na sobie mieć nic brudnego.
I tak mamy wodę.
Fakt, mamy wodę.
Darmowego.
Darmową, nie darmowego. Na polskim nie chodzisz, widać.
Tak.
Oj, pani by cię teraz zabiła. Czekaj. Kurczę, trzeba ściągnąć to. Dobra. Próbuj.
I już.
Ej, jednocześnie to działa, jednocześnie nie.
Dobra, dajmy więcej? Więcej?
No.
Dobra, to chyba na koniec tego filmu.
Do widzenia. O, proszę pani, nie wiem, komu to wyślę, czy pani, czy komu innemu. Ale proszę patrzeć, mamy. Mamy cieczę newtonowską. I od razu całą tą mąkę, ale no. Mąkę, nie mąkę, ale ma. No co? Co do kamery? No niech nie ubrudź mi tego. Nie chcę, żeby 800 zł poszło na darmo. No. Mamy ciecz newtonowska. A fajnie, ej, to się fajnie zatapia.
No, bardzo fajnie. Teraz trzeba jej wysłać. Ocet i soda.
I zamykajcie to. Coś!
Nie!
Wylej to.
Nie wygląda to obiecująco.
Nie udało nam się. Musimy jeszcze raz.
Tak, masz sodę.
Again.
Again.
I poza tym jeszcze jesteśmy w szkole.
Tak. Słownie szkoła. I rower. Jej. <laughs> To co mnie całą.
Jezu, to wygląda źle. Weźcie to. Ktoś pomyśli, że to jakieś narkotyki są.
Ej, <laughs> ja wiem, to co mi było.
Pomóż mi z tym.
No, a sama chciałaś.
Wlewaj!
I potrząśnij. I wyrzuć.
Więcej sody i więcej octu.
Więcej sody.
Po raz trzeci robimy.
Jakbyśmy dali sodę do tego całego.
Ej, dawaj!
Nie no. A my tego tam nie mieliśmy? Dosłownie mieliśmy tam robić, ale tam już się jebać. Dobra. Już dużo z tego. Dajcie, pokażcie mi to.
Różnica. Więcej sodu.
Żeby był wybuch. A znaczy, no, dla tego, dla kontentu.
<laughs> Dla kontentu, pamiętajmy. Kontent najważniejszy.
Dostaniemy od razu 1 <laughs> milion subskrybentów. Od razu.
To się nie uda. Za dużo. Potrząśnij. Za dużo octu. Mało się. Marta się robi. Mam to nagrane. Nie, jest dobre. Dobrze jest, tylko że jest zła ta. Jest zła
Żeby na mnie kapło.
Końcówka. A mi chyba do ust nawet.
Mów z kwaśnych owoców.
To jest dobre, to działa, tylko potrzebujemy ten. To jest zła końcówka, bo mam pomysł, może...
Nie udało nam się.
Nie.
Przyjdźcie na drugi odcinek i spróbujemy za tydzień i musicie tam być.
Tak.
Musicie.
Musicie.
Nie było mnie w kadrze.
Jeszcze zrobimy z Coca-Colą i Mentosem.
Nie, a jak tak, to... Nie, nie! Zostaw.
To jest takie twarde.
Bo mam pomysł. No i Holender, nie.
No nie wyszło.
Jeszcze raz. Spróbuj jak najwyżej. Nie. A spróbuj tak petardą w to, w ziemię. Widzisz? Mówił? Widzisz?
<laughs> Zrobiliście eksperyment.
Udało się!
Zapraszamy za tydzień na kolejny odcinek eksperymentów.
Dokładnie tak.